Uznaje się, że ścięgno Achillesa jest najczęściej zrywanym ścięgnem w ludzkim organizmie. Co więcej, każdego roku zrywa go mniej więcej osiemnaście na sto tysięcy osób. Co więcej, jeżeli chcemy zostać przy tych statystykach, to dotyczy to głównie przedziału wiekowego pomiędzy trzydzieści a trzydzieści osiem lat. To tyle statystyk. A teraz, teraz będzie technologia. Diagnozę stawia się na podstawie obrazu z rezonansu magnetycznego. I tutaj bardzo ważna rzecz. W Polsce zaczyna brakować radiologów, którzy te badania opisują. Remedium na to może być rozwiązanie Smarter Achilles M R I, który tworzy polska firma Smarter Diagnostics. To rozwiązanie, które ma przyspieszyć pracę radiologa. Polega ono na ocenie ścięgna Achillesa przy użyciu obrazowania rezonansem magnetycznym i wykorzystaniu algorytmów konwolucyjnych sieci neuronowych. Technologia dzięki wykorzystaniu sztucznej inteligencji ma zobiektywizować ocenę danych zebranych w badaniu ścięgna, dostarczając ją w formie wartości liczbowych. Tak zorganizowane badanie pozwala na bieżąco monitorować stan zdrowia, posłużyć za badanie przesiewowe w kierunku wczesnego wykrywania ryzyka kontuzji.